Cześć, z tej strony Patrycja i Michał. Patrycja jest dietetykiem Rukoli i zwolenniczką zdrowego stylu odżywiania.
Michał jest fizjoterapeutą i właścicielem firmy Reha Control. Zadam Ci pytanie, które tutaj dostaliśmy. Czy kobiety w ciąży mogą chodzić do fizjoterapeuty?
Zdecydowanie tak, mogą. E, bardzo często powinny. E, w tym wypadku też opowiem o aktywności fizycznej. Uważam, że kobiety w ciąży jak najbardziej mogą e, uprawiać aktywność fizyczną. Powinna być ona specjalnie dostosowana do okresu ciąży, do tego, jak kobieta była, w jakim stopniu była aktywna przed ciążą. Więc uważam jak najbardziej tak. Możemy trenować, możemy chodzić do fizjoterapeuty, jeżeli mamy jakieś pytania, dolegliwości bólowe, tak, jak najbardziej zapraszamy.
Bo często kobiety nie trenują przez pierwszy okres trwania ciąży. Czy to jest jakby okej, czy...
Powiem tak, w zależności. Jeżeli nie byliśmy aktywni przed ciążą, no to wtedy w czasie ciąży ciężko nam jest coś zmienić i wtedy kobiety raczej nie są aktywne. Jeżeli trenowaliśmy cały czas i jest to dla nas codzienność, nie jest to żaden szok dla organizmu, no to wtedy bez żadnego problemu możemy, możemy trenować. Wszystko tutaj jak najbardziej wtedy by zależało od lekarza prowadzącego, który w jakichś konkretnych wypadkach może nam zabronić aktywności fizycznej. Czy dieta w ciąży musi być specjalnie zbilansowana?
Niekoniecznie musi być specjalnie zbilansowana. Bardzo często powinna być podobną dietą, jaką jedłyśmy poza ciążą. Chyba że rzeczywiście ta nasza dieta poza ciążą była naprawdę słaba, kiepsko odżywcza, no to tutaj dobrze by było, żeby zwrócić uwagę, co jemy w ciąży, ponieważ już jesteśmy odpowiedzialni za drugie, drugą osobę, więc tutaj dobrze by było jakby jeść zdrowo. Zdrowo to przede wszystkim prosto, czyli pełnowartościowe białka, dobre tłuszcze, węglowodany złożone, unikać raczej cukru, żeby nie nabawić się jakiejś cukrzycy ciążowej, do której tutaj wtedy też mamy większe predyspozycje, więc na pewno to, no chyba że mieliśmy jakąś zdecydowanie konkretną dietę, czyli na przykład, no nie wiem, jadłyśmy typowo ketogenicznie, no to w ciąży rzeczywiście możemy pomyśleć o tym, żeby na przykład więcej węglowodanów wrzucić. Ale no to są takie skrajne, skrajne przypadki, ale dieta, tak na dobrą sprawę, powinna być podobnie zbilansowana jak dieta yy, po prostu zdrowej kobiety.
Alkoholowi mówimy stanowcze nie.
No w ciąży tak, zdecydowanie tak. <laughs> Jakie schorzenia powinny być sprawdzane przez fizjoterapeutę w czasie ciąży?
To jest pytanie już do fizjoterapeuty uroginekologicznego i w trakcie ciąży do takiego fizjoterapeuty zalecałbym się udać.
Jeżeli chodzi o to, co, co mniej więcej na ten temat mogę powiedzieć, no to zdecydowanie sprawdzamy rozejście kresy białej, czy ona jest prawidłowa, czy tam nie dzieje się nic, nic poważnego, ale w czasie ciąży z większymi problemami niż jakieś dolegliwości bólowe w obrębie pleców zalecałbym się udać do fizjoterapeuty uroginekologicznego. Czy powinniśmy jeść dwa razy więcej w trakcie ciąży?
To jest piękne pytanie.
I teraz pytanie, czy kobieta, czy mężczyzna, bo to też tak...
No, no nie, niektórzy mężczyźni rzeczywiście mają tą ciążę tak zwaną urojoną i rzeczywiście jedzą ze swoimi partnerkami, co z drugiej strony jest rzeczywiście może i miłe. Ale na pewno tutaj kobiety nie powinny jeść dwa razy więcej. Masz, nasze maleństwo, które nosimy pod sercem, nie potrzebuje stu procent naszej teraz codziennej kaloryczności. Na pewno to, co jest ważne, to żeby co trymestr, czyli jak mamy trzy trymestry, czyli trzy razy podczas, podczas ciąży, zwiększać tą kaloryczność o jakieś dwieście trzysta kilokalorii. Z tym, że też bardzo ważne jest, żeby to robić odżywczymi posiłkami, czyli nie jakimiś pustymi kaloriami typu, nie wiem, chipsy czy jakiś słodki napój, ale na przykład, nie wiem, jedno jajko więcej do śniadania, pięćdziesiąt gram indyka więcej, czy na przykład pięćdziesiąt gram łososia więcej do kolacji. To jest mniej więcej te dwieście trzysta kalorii i w ten sposób rzeczywiście możemy zwiększać tą kaloryczność, ale nie musimy jeść razy dwa. Kiedy rozpocząć treningi po porodzie i jak, powin- jak powinny one wyglądać?
Tak naprawdę w zależności od tego, jaki był poród, czy naturalny, czy cesarskim cięciem, będzie różna, różny czas rozpoczęcia treningów. Treningi na pewno powinny być lekkie, spokojne, powolne i tutaj, jak w mojej poprzedniej odpowiedzi, zalecam udać się do fizjoterapeuty uroginekologicznego bądź do trenerów personalnych, którzy zajmują się stricte powrotem kobiet po, po okresie ciąży czy, czy po połogu. Więc tutaj zdecydowanie temat, który jest troszeczkę e, mi obcy, ale zdecydo- zdecydowanie fizjoterapeuci uroginekologiczni powinni tutaj dać pełną i prawidłową odpowiedź. Czy są składniki, na które szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę?
No na pewno na bogatość odżywczą diety, czyli tak jak powtarzałam już parę razy, te pełnowartościowe białka, dobre tłuszcze i tutaj a propos tych dobrych tłuszczy przede wszystkim powinniśmy zadbać o omega trzy, ponieważ oprócz tego, że one zmniejszają stany zapalne, to są bardzo ważne dla budowy układu nerwowego. Nam się to przyda w ciąży, kobietom, ale przede wszystkim tutaj nasze dzieciaki też będą już miały taki dobry start. Druga sprawa, na pewno bardzo ważna kwestia probiotyków, czyli tych dobrych kultur bakterii, które mamy w jelitach.
Tutaj możemy się wspomóc jakąś suplementacją, ale możemy też pamiętać o kiszonkach, które są naprawdę bardzo fajne i bardzo często wystarczające, bo my taką, jaką my będziemy miały, mamy florę jelitową, taką przekazujemy naszym dzieciom, więc możemy im albo dać super ekstra start, albo możemy już na samym początku jakby życia ich wyhamować. Więc na pewno to są takie ważne rzeczy, na które powinnyśmy zwracać uwagę. Druga sprawa, czy trzecia, warzywa, owoce, przede wszystkim warzywa, ale owoce również, jeżeli chodzi o błonnik i jeżeli chodzi o witaminy, tutaj też będą grały kluczową rolę.
A powiedz mi, czy Rukola ma albo będzie mieć jakąś dietę specjalną dla kobiet w ciąży?
Tak, pracujemy już od dłuższego czasu nad dietą mami, więc jak najbardziej zamierzamy wkrótce ją wprowadzić.
Ale trafiłem.